Witam. Mam na imię Piotr i Was witam na moim kanale Kefas. Właśnie skończyłem wyciągać ponton. Mój środek lokomocji, <laughs> którym pływam do sklepu, czy ze znajomymi, czy po znajomych, aby tutaj spędzić czas na łódce lub na tym terenie, jakim tutaj widać. Wiecie co, moja łódka ma 12, 14 metrów, sorry, <laughs> 14 metrów długości, 2 metry 60 szerokości. I tak sobie pomyślałem, kurczę, jak ja ją pierwszy raz zobaczyłem, to sobie pomyślałem, to jest niemożliwe, żebym ja tym po prostu potrafił pływać. Jak to ogarnąć? Jak na zakrętach, jak w takich wąskich kanalikach, jak się tam przepchnąć? No ale wiadomo, nie było to takie trudne, jak to wyglądało w mojej wyobraźni. Wiecie co, pokażę Wam moją maszynownię i silnik, który tam mam ulokowany z akumulatorami i mniej więcej pokażę Wam, jak to wygląda. Nie jestem technikiem, nie opowiem Wam, na czym to wszystko polega i jak tam daje, jaki to silnik, jakie to akumulatory, czy ta ładowarka, ale pokażę Wam mniej więcej, jak u mnie w maszynowni to wygląda. Zapraszam Was tam do środka. No i jesteśmy. Tutaj mamy właśnie właz przed wejściem do łódki, do maszynowni. Tak to wygląda. Tak to wygląda tutaj na dole. Może zejdziemy, żeby się przekonać. Małe pomieszczenie, ale pakowne. <laughs> Tak to wygląda właśnie cała ta maszynownia. Tam mamy piec, który podgrzewa mi wodę i ogrzewa mi całą łódkę wewnątrz. Oczywiście mam kaloryfery, ale tutaj jest najważniejsze. To jest serce tej łódki. Jest to angielski silnik Gardner. Ma 20 PK. Jest to czterocylindrowy silnik, wysokoprężny. Nie powiem Wam za wiele, bo nie znam się na silnikach, ale powiem Wam jedno. Jak go uruchamiam, on budzi się do życia, a z nim budzi się łódka do życia i wszystko nabiera innego znaczenia. Coś niesamowitego, wspaniałe uczucie. Bo silnik ma duszę w połączeniu z tą łódką.
Stary, ale jary. Trzeba o niego dbać, wiadomo, olej jak w każdych silnikach, ale też są dodatkowe smarowania, smary trzeba uzupełniać w pewnych miejscach. No i dbać o to, żeby był zawsze, zawsze gotowy do odpalenia go i można uciec z miejsca, w którym się człowiek już znudził. Mamy tutaj akumulatory, jest ich 6, każdy ma 2 V. W sumie jest 12 V. Instrumenty nawigujące i wszystkie na łódce z łódki, które wymagają 12 V, korzystają z tych akumulatorów. Akumulatory są ładowane poprzez prąd zewnętrzny, jak i przez panele słoneczne. Jest dostosowany, by magazynować prąd z paneli słonecznych i alternatorem. Tutaj mamy ładowarkę z falownikiem Multiplus z Victrona. Bardzo fajna rzecz, akurat mi wystarczy. Tu jest 3000 W. Jest odpowiednio dobry dla moich potrzeb. Wszystko, co mam na tej łódce, by przetworzyć z 12 na 230, wystarcza mi, bym mógł z tego korzystać. Są tu jeszcze inne rzeczy. Oczywiście ja się tam na tym wszystkim tak nie znam, ale jakbyście mieli jakieś pytania, to nie ma problemu, ja mogę to wszystko przeanalizować, sprawdzić i Wam przedstawić, jak to wszystko wygląda. Co mogę więcej powiedzieć? Chyba nic dodać, nic ująć. <laughs> Zapraszam Was tam do góry, do sterowni. Pokażę Wam w sterowni, jak tam mam przy tym sterze plus minus. Bo teraz stoję, jest zima i nie pływam nigdzie. Nie mam takiej potrzeby, a po drugie szybko się ciemno robi i człowiek jest przykuty do telewizora i do wypoczynku po pracy. Okej, to idziemy do góry, prawda? Tutaj mamy wejście do łódki. Tak to wygląda. Jak do domu. Zapraszam do środka. Tak wygląda moje centrum dowodzenia. Przy tym oto wspaniałym sterze. <laughs> Pokażę Wam, jak tutaj wygląda mi to z bliska. Tu mamy instrumenty nawigujące. Wiadomo, tu są przyciski, które korzystam z nich w momencie, gdy potrzebuję uruchomić światła nawigujące na zewnątrz łódki.
Czy wewnątrz łódki też mam, czy w maszynowni światło. Tu jest joystick, który na dziobie mam zamontowaną śrubę, którą pomaga mi łódkę obrócić w prawo lub w lewo. Pomaga mi to przy parkowaniu i przy wypływaniu z kei lub z jakiejś innej przystani. Tutaj oczywiście jest gaz, który uruchamia śrubę. Jak daję do przodu, to ona kręci coraz to szybciej. Czym daję dalej, to ona jest jeszcze szybciej. No i wtedy tak sobie płyniemy, ale jak chciałem wyhamować, to po prostu ciągnę ją do siebie, wrzucam na luz, daję wsteczny i ona wyhamowywuje. W tym samym czasie zaczyna płynąć do tyłu. Tutaj mamy zegar, który jest do paneli słonecznych, do akumulatorów. Pokazuje mi, jakie jest ładowanie poprzez słońce, jakie jest załadowanie poprzez prąd 230 z zewnątrz na akumulatory lub jak ładuję alternatorem, jaka moc tego jest i jaka energia dopływa do tych akumulatorów, czy są pełne, czy nie. Nie muszę się stresować, że się rozładują bez mojej wiedzy, ponieważ jest tutaj zamontowany alarm, który mnie o tym informuje. To chyba to by było wszystko z tym, jeżeli chodzi o takie podstawowe rzeczy. Co mogę Wam więcej powiedzieć? Chyba nic. Na dzisiaj to chyba by było na tyle. Następnym razem mogę Wam powiedzieć, jak wygląda to z wodą, z toaletą i jak to wygląda tu w Holandii z cumowaniem i z przebywaniem na przystaniach. Ile to kosztuje, mogę powiedzieć. Jakbyście mieli jakieś pytania, to pytajcie, a ja postaram się na nie odpowiedzieć. Na razie trzymajcie się, Kefas Was pozdrawia. Do zobaczenia następnym razie. Hejka!